Howard Phillips Lovecraft, Przerażający Staruch. Pewnego dnia Angelo Ricci, Joe Czanek i Manuel Silva wpadli na pomysł ograbienia przerażającego starucha. Staruszek ów mieszka samotnie w bardzo starym domu nad morzem przy Water Street. Mówi się o nim, że jest zarazem niewiarygodnie bogaty i niewiarygodnie zgrzybiały. Było to nader korzystne i atrakcyjne połączenie dla ludzi, którzy jak panowie Ricci, Czanek i Silva trudnili się niespecjalnie szanowaną sztuką rozboju. Mieszkańcy Kingsport sporo mówią i myślą o przerażającym staruchu i chyba właśnie to chroni go przed nieproszonymi wizytami ludzi pokroju pana Ricciego i jego kompanów, pomimo iż jest nieomal pewne, że gdzieś w mrocznych, cuchnących stęchlizną zakamarkach swego starego domu skrywa nielichą fortunę. Jest on, prawdę mówiąc, nader osobliwym człowiekiem. Ponoć był niegdyś kapitanem wschodnio-indyjskiego klipra. Jest tak stary, że nikt nie pamięta go młodego i tak małomówny, że niewielu zna jego prawdziwe imię. Wśród poskręcanych, gruzłowatych drzew rosnących na frontowym trawniku przed jego zaniedbanym, prastarym domem przechowuje przedziwną kolekcję wielkich głazów ułożonych w tajemnicze kopce i pomalowanych tak, że przypominają wizerunki bogów z jakiejś zapomnianej świątyni wschodu. Owa kolekcja wypłasza większość chłopców, którzy lubią drwić z przerażającego starucha, jego długich, siwych włosów i brody, albo wybijać kamieniami niewielkie okna w jego domu. To jednak nie wszystko. Istnieją inne rzeczy budzące lęk w starszych i nieco bardziej ostrożnych ludziach, którzy podkradają się niekiedy do odludnego domu, by zajrzeć do środka przez zakurzone szyby.
Ludzie ci powiadają, że na stole w prawie pustym pokoju stoi kilkanaście ozdobnych butelek, wewnątrz których znajdują się prymitywne wahadełka sporządzone z kawałków sznurka i małych ołowianych ciężarków. Powiadają również, że przerażający staruch rozmawia z tymi butelkami, używając takich imion jak Jack, Blizna, Długi Tom, Joe Latynos, Peters i Mate Ellis, a gdy zwraca się do konkretnej butelki, małe ołowiane wahadełko wewnątrz kręci się i podryguje jakby w odpowiedzi. Ci, którzy widzieli wysokiego, szczupłego, przerażającego starucha podczas owych tajemnych rozmów, nie chcą doświadczać tego ponownie. Jednakże Angelo Ricci, Joe Czanek i Manuel Silva nie pochodzili z Kingsport. Były im obce uroki życia i tradycje Nowej Anglii. W przerażającym staruchu zaś widzieli jedynie zgrzybiałego, prawie bezradnego, siwego jak gołąbek Ramola, który nie potrafi zrobić jednego kroku bez pomocy swej sękatej laski i którego szczupłe, słabe dłonie trzęsły się żałośnie. Na swój sposób żałowali samotnego, nielubianego przez nikogo staruszka, którego wszyscy unikali i na którego szczekały wszystkie psy. Jednak biznes to biznes, a dla złodzieja oddanego całym sercem swojej profesji zniedołężniały człowiek nie mający służby i płacący za towary nabyte w lokalnym sklepie złotem i srebrem sprzed 2 stuleci stanowi pokusę nie do odparcia. Panowie Ricci, Czanek i Silva wybrali na skok noc 11 kwietnia. Panowie Ricci i Silva mieli zająć się pechowcem, a pan Czanek zaczekać na nich i spodziewane łupy w zakrytym automobilu zaparkowanym przy Skip Street, opodal bramy w wysokim murze, na tyłach posesji należącej do wybranej przez nich ofiary. Opracowali ten plan, pragnąc uniknąć udzielania niepotrzebnych wyjaśnień w razie, gdyby niespodziewanie na scenę wkroczyła policja.
Automobil miał gwarantować, że opuszczą miejsce skoku szybko, cicho i przez nikogo niezauważeni. Jak to zostało ustalone wcześniej, trójka złodziejaszków wyruszyła oddzielnie z trzech różnych miejsc, aby nie wzbudzać podejrzeń. Panowie Ritchie i Silva spotkali się na Water Street przed frontową bramą domu przerażającego starucha i choć nie podobało się im, w jaki sposób księżyc oświetlał malowane kopce widoczne pomiędzy gałęziami sękatych, zdeformowanych drzew, mieli na głowie ważniejsze sprawy, aniżeli przejmowanie się byle przesądami. Obawiali się, że ustalenie, gdzie staruch ukrył swoje skarby, może okazać się niezbyt przyjemnym zajęciem, jako że byli kapitanowie bywają zwykle uparci i złośliwi. Niemniej jednak ich było dwóch, on tylko jeden, na dodatek stary i zniedołężniały. Panowie Ritchie i Silva mieli pewną wprawę w nakłanianiu opornych osób do mówienia, a przeraźliwe wrzaski słabego, steranego życiem człowieka z łatwością można było zagłuszyć. Tak oto dwaj złodzieje podeszli do jednego z oświetlonych okien i usłyszeli, jak przerażający staruch przemawia z czułością do swoich butelek z wahadełkami. Nałożyli maski i delikatnie zapukali do nadgryzionych zębem czasu i warunkami pogodowymi dębowych drzwi. Pan Czanek, siedząc za kierownicą automobilu przy tylnej bramie posesji przerażającego starucha na Skip Street, zaczął się niepokoić. Miał wrażenie, że czeka już bardzo długo. Nie miał serca z kamienia i nie przypadły mu do gustu przeraźliwe krzyki, jakie dobiegły z wnętrza starego domu po czasie wyznaczonym na realizację skoku. Czy nie nakazał swoim kompanom, aby potraktowali żałosnego starego wilka morskiego możliwie jak najłagodniej? Popatrywał nerwowo na wąską, dębową bramę osadzoną w wysokim, porośniętym bluszczem kamiennym murze. Raz po raz, spoglądając na czasomierz, zastanawiał się, co było powodem opóźnienia.
Czyżby stary marynarz wyzionął ducha, zanim zdradził miejsce ukrycia skarbu i konieczne było drobiazgowe przeszukanie całego domu? Panu Czankowi nie podobało się takie długie wyczekiwanie pośród ciemności w tym niezbyt przyjemnym miejscu. I nagle usłyszał ciche kroki oraz stukot dobiegający od strony chodnika po drugiej stronie muru, delikatny szelest i zgrzyt starej, zardzewiałej zasówki, po czym wąskie, ciężkie drzwi uchyliły się do wewnątrz. Wytężył wzrok w słabym, bladym świetle pojedynczej latarni, by dostrzec, jakie to łupy wynoszą ze starego, złowieszczego domu jego kompani, że zajęło im to tak wiele czasu. Ale kiedy spojrzał w tę stronę, ogarnęło go bezgraniczne zdumienie. Nie dostrzegł bowiem żadnego ze swoich kompanów, lecz ni mniej, ni więcej, tylko przerażającego starucha, opierającego się łagodnie na gałce sękatej laski i uśmiechającego się złowieszczo. Pan Czanek nie miał dotąd okazji, by przyjrzeć się oczom tego mężczyzny. Dopiero teraz zauważył, że były one żółte. W małych miasteczkach dzieje się raczej niewiele, to też mieszkańcy Kingsport przez całą wiosnę i lato dyskutowali o trzech niemożliwych do zidentyfikowania zwłokach wyrzuconych na brzeg falą przypływu. Były rozszarpane, jakby pocięte tuzinem kordelasów i zmasakrowane, jak gdyby zdeptały je obcasy wielu par podkutych butów. Niektórzy wspominali również o rzeczach tak trywialnych jak porzucony automobil odnaleziony przy Skip Street lub osobliwych, nieludzkich krzykach, prawdopodobnie jakiegoś zbłąkanego zwierzęcia czy wędrownego ptaka, które słyszało w nocy kilkoro nie mogących zasnąć mieszkańców. Jednak przerażający staruch nie przejmował się lokalnymi plotkami. Był z natury powściągliwy, a w jego wieku i przy jego stanie zdrowia powściągliwość zalecana jest w dwójnasób. Poza tym tak stary wilk morski w latach swej na poły już zapomnianej przeszłości musiał być świadkiem wielu różnych, dużo bardziej osobliwych wydarzeń.